No i trzecią mapą, którą lubię, muszę przyznać, jest Overpass. Także na Overpassie też możemy coś ciekawego pokazać i coś ciekawego zagrać, mam nadzieję. Chociaż nie jest to prosta mapa, szczególnie grając w pojedynkę z osobami, które dobierze nam w internecie. Dobra. Jesteśmy w CT. To jest całkiem niezłe, wydaje mi się. Na Overpassie zaczynać po stronie antyterrorystów. Szczególnie w meczach takich, gdzie się nie gra drużyną taką skompletowaną wcześniej znających się osób. Jest to całkiem spoko ze względu na to, że można się w CT troszeczkę zgrać. Nie wymaga to aż takiego zgrania taktycznego, jak w zaczynanie w terrorystach, po stronie terrorystów. No bo tam jednak trzeba od razu coś tam wymyśleć, coś tam jakoś się komunikować. A zaczynając CT zawsze można się po prostu rozstawić i jakiś tam kontakt się nawiąże, jeżeli drużyna jest w miarę spoko. A jeżeli nie, to nic nie pomoże.
Let's go 3B.
Okay, the rest go B, I play heaven.
Okay, I will check mid and tell you if they are there.
You play roleplay, Ole?
Yeah, sometimes.
On what game?
GTA.
Ah, okay.
You play on RPUK?
No. Mid smoke. Decoys on mid, I don't know where they.
Nothing on B.
I'm staying inside on A. Nie wiadomo, gdzie za bardzo są. Aha, już tu są. Ej, ej, ej. Ale doszli. Nie widziałem ich. Bomb A.
Oh. My bad.
No nieźle. Zaczyna meczyk. No wjechali strasznie. Nie słyszałem ich też.
Sorry,
Nie słyszałem ich niestety. Nie wiem, czy kupujemy, czy nie. Z doświadczenia wiem, że po przegranej rundzie raczej się nie warto kupować.
Short.
One's playground.
Sprawdźmy longa. No, on się tu gdzieś pokazał i
Two monster.
spróbujmy sobie skrócić sobie z dym na B, ale coś tutaj nasz ustrzelił. Nie jest najgorzej. Jest na B, patrzcie.
Oh, one more monster. What? No, why?
I don't have ammo. <laughs>
Oh.
Wait, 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 I'm monster.
Yeah, he's pushing there. You get him. Wait. Good job.
Nice.
No.
No i nice, super. Nice round, guys.
Good job, boys. Thank you for carrying.
Oh.
Super runda. W ogóle właściwie bez ekwipunku.
I got it, boys, I got it. Thank you.
Nie wiem, jakim cudem wygraliśmy, ale trzeba się cieszyć. Bo to jest naprawdę niebywałe, żeby wygrać rundę na samych pistoletach dosłownie.
Are you going connector green?
Molly on A. They are faking probably. No, it's A. Or not. What the hell?
Frag movie!
It's A. <laughs> What a tryhard. No coś nam się udało tu postrzelać, ale... No i teraz jest tak. A jest kompletnie odsłonięte. Oni sobie mogą górą tutaj przejść, gdzie ja byłem, ale oni są chyba tutaj gdzieś w tym miejscu. Short one. Two guys, they are going connector. One went upstairs. Jeden poszedł na górę. I znowu coś tutaj będą próbować robić dziwnego.
Jane plants.
Tak mi się zda.
Planting A.
Yeah, he was on A.
But he didn't plant.
Gdzieś tutaj w smoku się skrył. Nice. 30 seconds.
Yes, say.
Toilets. I'll go bank.
Ten powinien go zdjąć, ma bardzo dobrą pozycję. O, ten tutaj jak wychylił.
You check my side of the side.
Nieciekawie. Wow, that freak.
Oh, frag movie!
Nice. Ale go trafił. Dobrze, że tamten trafił w nogę, bo ten chyba też w nogę trafił z tej snajperki, a snajperka w nogę zabiera 87 życia, więc jeżeli miałby pełny pasek, to by go nie wyeliminował. No ale udało się. Dobra, mamy 4-3. Drużyna jest całkiem fajna.
Da się dogadać. Mid flash.
No.
To be one more, I'm falling back.
Yeah, do it.
Może być ich więcej. Teraz się wycofamy jeszcze w inne miejsce. Takie niespotykane.
One dead.
Czy jest ono znane oczywiście, ale jeszcze tutaj nie wiedziałem, żeby ktoś z nas stał, dlatego sobie tutaj się delikatnie schowamy. To miejsce jest zazwyczaj patrzone przez przeciwników, ale mam nadzieję, że tym razem pominą. No mają pistolety, mają jakieś takie nie do końca...
Monsters completely clear.
Okay.
One long.
Gdzieś tam się na końcu pojawiają, ale jeszcze nie blisko.
One long.
Jeżeli tam bomba się znajduje, to raczej nie powinniśmy mieć tutaj żadnego
I can boost.
He's close.
wysłannika.
1 3 is.
Okej.
Of course he's
Okay.
connector.
Teraz warto by podejść.
I think they're going B maybe.
Dajemy sobie tutaj. Powinniśmy...
One still long.
Toilets one.
Yeah, I stay like.
Nice.
I przeczytani. Właśnie o to chodziło. Czekałem na tego, myślałem, że on pierwszy wyjdzie, natomiast tamten się też nie spodziewał, że ja będę już tak blisko. No i to skutkuje tym, że są eliminacje.
I dropped it up.
No 8-7, wygrana połówka. Nie najgorzej, ale było parę rund takich, że mogliśmy to ugrać dalej, więcej. Kupujemy Kevlar. Możemy kupić wabik, czasami się przydaje. Wabik jest dość tani, bo kosztuje 50, natomiast trzeba pamiętać, że każde 50 może się potem przydać i nie zawsze jest to dobry zakup.
One barrels.
Toxic. Nie wiem, skąd dostaję.
Dead.
Water. Z każdej strony dostawałem, no ale taka jest niestety rola wbiegającego jako pierwszego.
2v1.
O i ten tutaj przeaktorzył. Niepotrzebnie tak wyskoczył na niego. No i tutaj na spokojnie powinien zagrać. On raczej spokojnie gra ten koleś. No jest, dobrze, spokój. To właśnie chodzi. Tamten się podpalił, nie wiem po co. Wyskoczył na niego jak z krzaków.
Frag movie.
Fragment we.
Ale dobra, jest wygrana. To dobrze. Może być ostro tutaj.
Dostał bombę. Banana down. Sniper probably. I can flash mate.
I don't have forward.
Oh, he's downstairs. Connector. Or somewhere, I don't know. Oni lubią spuszować shorta, tego co zauważyłem. To spróbujemy tu się jakoś zakamuflować.
Didn't even see him.
O, bo tu skanują, o widzicie? I puszują, puszują, ja nic nie widzę. Kurczę, znowu. Smoke, smoke short. Oni tu lubią się. Gdzieś ich słychać na górze, nie wiem, czy to jest banan, czy przytrzymamy sobie tę pozycję. Zobaczymy w ogóle, czy oni tutaj
Call.
zamierzają przyjść. Proszę bardzo, mamy jednego. Short down. One inside probably on B. Or water somewhere there. I will go monster.
Two at short.
Try to fake him out on B again. He jiggled long. Let's go, guys. Explode on A. He knows where.
B seems clear. Oh, one B. Heaven, heaven. He's going upstairs.
Oh, bank, bank, bank. His truck. Back truck.
I'm holding back.
Yeah, last was the big.
Stair.
No i czy trafi? On nie był zapewne z tej snajperki. Gorzej, gorzej jak mu wyskoczy. Celuję tak trochę asekuracyjnie. Jest, dobrze, że
No.
Good job, bro.
cień go uratował. Jest okej. Ale fajnie, fajnie wyszło tutaj wejście na to B. I tak jak mówiłem, oni lubią tam właśnie sobie skrócić rampę. Nie, nie rampę, tylko galę. No i trafiony jeden, który tam się wychylał, potem dwóch jeszcze z BS-a i trochę zamieszania wprowadzone.
Yellow, push short with me.
Yep.
<clears throat> Także fajnie wyszło. No ale jest remis tylko, tylko remis. They like to smoke there for push.
I'll try and keep looking at 1A.
Yeah.
O, seriously. No i patrzcie, to jest kontra ich. No ale zostaliśmy zmiecieni z planszy. To jest ich kontra na to moje zagranie w poprzedniej rundzie. Po prostu zajęli sobie we trzech chyba nawet tutaj stali. Niepotrzebnie wybiegaliśmy przez ten granat dymny. Toilet op. Da radę, da radę. Wiesz, tylko muszę... Chciałbym skończyć ten mecz, bo tutaj mam przeciwnika gdzieś. Ale skoczek. 8 HP. Kropka najbardziej uczy precyzji, nie? Że po prostu musisz być pewny, że strzelasz w dany punkt i to jest spoko. Natomiast tak ogólnie, no to wiesz, niektórzy grają nawet na defaultowym celowniku, takim typowo tradycyjnym z tego. Spoko, widzę, widzę. Wiesz, skończę ten mecz i odpalę go na jakiejś mapie takiej, żeby postrzelać, wiesz, bo zmieniać celownik w trakcie meczu to nie jest dobry pomysł. Aj, no i widzisz.
Oh, there's one party.
Balloons. Przegramy ten mecz niestety. Tak mi się wydaje. Nie chcę się tu poddawać, ale ciężko to widzę.
Who keeps dropping the bomb T-spawn?
Heavy.
It's so stupid.
I'll get the bomb.
You get.
Okej, powodzenia. Oj, było blisko. Powinien trafić.
Nice.
Info.
I don't know where's last. Don't go connect.
Monster should be clear, watch out heaven. No i dobra, może to... Dawaj, dawaj! Ile ma HP?
Don't pick, don't pick. Hide, hide.
Mało HP mają.
I'll watch your short.
No, Morfinus, ważna rola.
Yes.
Ten musi go tak przybajtować, ten, żeby on tu przyszedł, nie? Jak on nie trafił? Nie! Jak oni mogli tak zrobić? <laughs> Ten Morfinus zepsuł, no niestety muszę przyznać. Powinien go trafić.
Who keeps dropping the f***ing bomb? You're making us lose.
No niestety. No to tutaj akurat on nie ma racji, bo to, że bomba była dropnięta na respie, to niewiele zmieniło. W sensie i tak była położona i tak, i to w sumie wyszło. Natomiast problem był potem z wykończeniem. Dawaj, biegać. AWP jest. No i co? Nikt się nie wychyli teraz. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy. Spojrzymy, może ktoś wychyli. Chociaż on zazwyczaj jest gdzieś tam. O, takie optymistyczne wychylenie. Pucki.
Nice.
Pushed B? What? Or connector?
Probably B.
Now there's two long suddenly.
Dobra, mamy troszeczkę przejętą. W pewnym stopniu mamy zajętą długą. Ja podchodzę teraz tutaj toaletami.
B clear.
Go back.
Blue, keep fighting, hey.
Keep playing.
Zapatrzyłem się na radar. One banana. Far away, far away. Connector should be clear. One 70 HP on banana.
Have it.
Op, op, op.
Don't peek.
AWP jest na heaven. Mamy szansę, teraz jest wynik 15-12 i to jest szansa na ewentualne wyrównanie.
Blue, maybe look on.
Co on robi? No ale zepsuli znowu.
The minus 36.
Jakby owsiki mieli. Muszą się poruszyć gdzieś.
Minus 26.
Ten powinien chyba ugrać. Tak mi się wydaje. Chociaż już go. No i już.
Why, bro? What the f are you doing?
No i niestety przegrana.
Oh, how do you lose this?
Niestety. No ale o tym mówię, nie? Że muszą się ruszyć. Stałby i po prostu przeczekałby do końca rundy. Jakoś tam by z nimi potańczył i byśmy wygrali, nie? Niestety przegrana. Nie zawsze się wygrywa.